Ten dzisiejszy program to jest takie podsumowanie, taki mały remanent z mojego rykowiska. Czasami tak jest, że gdy bór zdarzy czy darzy, a nie chcesz brać tego, co święty Hubert daje, no to potem zostajesz z niczym. Tak było w moim wypadku, jak ci nasi szanowni widzowie, którzy pamiętają odcinek, gdzie pokazywałem byki od razu, jak się zaczęło rykowisko. Dosłownie w pierwszy dzień, to była sobota, zaczynał się sezon na polowania na jelenia byka i już siadłem sobie na ambonie i już mi wyszły przepiękne byki, z czego co najmniej dwa były do strzału, były selekty, potem jeszcze były dwa, już ich nie filmowałem. No i mogłem spokojnie wybrać, bo były na odległość jakichś 30 metrów i strzelić, ale tak powiedziałem sobie, no cóż będę strzelał, dopiero się rykowisko zaczyna, już w pierwszy dzień będę od razu byka strzelał. No i nie strzeliłem. I tak zostało do dzisiejszego dnia. Minął przeszło miesiąc, bo dzisiaj już jest chyba 4 październik i w dalszym ciągu tego byka nie strzeliłem. Ale udało mi się ładnych kilka byków nagrać. Wiele byków widziałem. Generalnie byki nie do strzału, albo za młode, albo po prostu nieselekcyjne, bo jak wiecie, są te nowe zasady. Trzeba bardzo uważać. I zawsze będę powtarzał te zasady, nie wiem, do czego są potrzebne. W każdym razie ta zmiana tych ciągła zasad, ale już o tym mówiliśmy. No więc tego byka nie strzeliłem, ale zapraszam Was na taki przegląd tych byków, które widziałem, tych materiałów, które udało mi się przez ten czas zgromadzić. Oczywiście cały czas polujemy na byki, bo u nas byków jest bardzo mało strzelonych. Mamy jeszcze ich dosyć sporo. No i jeździmy do lasu. Pogoda się zmienia, robi się coraz zimniej, ale rykowisko właściwie już się skończyło. Jeszcze chyba 2 dni temu byłem w lesie, to jeszcze słyszałem takie postękiwania. To nie jest taki ryk typowy, ten godowy, tylko to jest takie już takie memłanie. No i koniec. Ale oczywiście no, szansa na polowanie byka jeszcze jest cały czas. Jak wiemy, polujemy do, chyba nie wiem, czy się nic nie zmieniło, ale chyba do połowy lutego, czy do końca lutego, ja już teraz nie pamiętam nawet. Oczywiście to zawsze trzeba sprawdzać w kalendarzu. <clears throat> To mamy jeszcze czas. Zaczyna się też taki okres tych polowań już na łanie i cielaki, bo tak jak już mówiłem, u nas w kole też jest taka zasada, w wielu kołach przypuszczam, że we wrześniu chociaż wolno było, na łanie i cielaki nie polujemy. W czasie rykowiska nie polujemy na łanie i cielaki jelenia. U nas, ja mówię. No więc z tego przestrzegaliśmy, ale ponieważ już zaczął się październik, no więc możemy polować na łanie i cielaki. U nas jelenia jest bardzo dużo.
Więc postanowiłem, jeżeli coś mi takiego fajnego wyjdzie, chociaż te cielęta są jeszcze małe stosunkowo. Widziałem już też takie podrośnięte sztuki, ale większość to jeszcze takich jest niewielkich, więc jakby się trafiło jakieś takie ciele podrośnięte, czy najlepiej jakby to była łańka, bo to łatwo zauważyć, jak jest, tym bardziej jak jest chmara, bo bardzo łatwo się pomylić. Tak ostatnio miałem, że wyszła mi łania i wydawało mi się tak, że to jest łańka, mniejsza była. Wyszły z trzcin. No i żerowały spokojnie, ale za 10 minut wyszło, łania ta pierwsza wyszła z cielakiem, a ta druga bez. No więc tak spokojnie pomyślałem, że to jest łańka, czyli można było strzelić. Ale za 10 minut wyszło ciele. Do tej łani zaczął pić mleko. No więc też łatwo się pomylić. Szkoda by było w taki sposób odstrzelić łanię od cielaka. No więc jeżeli wyjdzie chmara, no to wtedy na przykład tak jak teraz idę na pole, więc widzę, mam przegląd, widzę łania, łańka, można to rozpoznać. No i oczywiście byk cały czas liczy, chociaż jak wszyscy wiemy, jest coraz trudniej z tym bykiem. Po rykowisku już te takie porządne byki odpoczywają, zaszywają się gdzieś w gęstwinę, rzadko gdzieś wychodzą w ciągu dnia, a ryczeć to już w ogóle. No ale próbować trzeba. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, w tym odcinku poświęconym rozmowie z naszym kolegą Miłoszem Kościelniakiem, mecenasem Miłoszem Kościelniakiem, marszałem, zachęcałem do głosowania na niego. No pojawiły się oczywiście komentarze, no a czemu tak, a czemu tam. No każdy z nas ma swoje poglądy. Ja też, nagrywając ten materiał z Miłoszem, nie identyfikuję się z żadną partią. I myślę, że tak powinno być, że poglądy nasze polityczne to jest nasza osobista sprawa. Ja w tym programie nie wyrażałem żadnych sympatii, głosujcie na tych, na tamtych. Po prostu mówiłem, zachęcałem do głosowania na człowieka, na naszego przyjaciela, na mojego przyjaciela, naszego kolegę, na Miłosza, który autentycznie od wielu, wielu lat wiele robi dla naszego łowiectwa. Przede wszystkim jest fachowcem, doskonałym fachowcem w dziedzinie prawa łowieckiego i nie tylko. Pisze artykuły w Braci Łowieckiej, jak doskonale o tym wiecie, robi taką wykładnię prawa. No więc to jest człowiek, który naprawdę działa. Jeszcze do tego dochodzi Instytut Analiz Środowiskowych, no więc kogo poprzeć, jak nie właśnie kolegę Miłosza. I tutaj odsuńmy na bok nasze animozje, czy lubimy tą partię, czy nie lubimy tej partii. Tu chodzi o człowieka. Nie chodzi o partię, tylko chodzi o człowieka. O człowieka, który będąc w tym Sejmie mógłby wiele dla nas zrobić. Ja wiem, że zaraz się pojawią głosy, a co jeden może? No wiele może. Jeżeli w zderzeniu, jak tak nieraz obserwuję te komisje sejmowe, to po prostu ręce opadają, jak się słyszy fachowość tych posłów naszych. I oni bardzo często, ci oponenci, szczególnie nasi, w zderzeniu z prawdziwym fachowcem, a podkreślam, Miłosz taką osobą jest, tracą rezon. Jakby tracą wątek, bo fajnie gadać, bełkotać o niczym, jeżeli się nie ma godnego przeciwnika, ale pojawia się przeciwnik, to tak jak było z słynną panią poseł, która obrażała nas z mównicy sejmowej, a jak została oskarżona i miała się zrzec immunitetu, to nagle odwaga odpłynęła.
No więc tak to często bywa, więc taka nawet jedna osoba na takich komisjach, gdzie są poruszane dla nas ważne sprawy, jest nieodzowna, jest naszym jakby no skarbem, dosłownie. No więc taki apel do naszych kolegów ze Świętokrzyskiego, jeżeli możecie, zagłosujcie na naszego przyjaciela, bo naprawdę warto. Co przed nami? No oczywiście polowania, polowania, cały czas polowania, zbliża się sezon polowań zbiorowych. Teraz już na ambonę posiedzę z półtorej godziny, bo ten zmrok bardzo szybko zapada, a jest zimno. W tej chwili już sobie wziąłem polar ciepły z ciepłą koszulę, bo jest naprawdę zimno. Październik. Już na ambonę. Życzę wszystkim udanych łowów i daszbur. Słychać za mną, jak byki ryczą? Co najmniej 4. Cały czas no, trwa rykowisko. Wiem, że na pewno jakiś tu jest młody byk. Prawdziwy koncert. Teraz się rozkręcają na całego. Tu z prawej jest jeden byk albo dwa, a tu chyba jest ze 4 są, albo 5. Gdzieś tam siedzą w tej remizie. Pośród trzcin. Jeszcze bażant się podniósł. A tu? Tu jest gdzieś bliżej byk. Całkiem blisko jest byk. Tu za tym drzewem jest byk. Tam w tych trzcinach, tam jest kawałek wody i tam jest byk, ale to jest taki teren, że tu wejścia, żeby tu wejść, mowy nie ma, a ja nawet jakby się strzeliło byka, to ty nikt go nie wyciągnie stąd. Że to jest idealny matecznik. No to jakiś taki dziwny głos tego byka. Tam zauważyłem byka, tylko bardzo daleko, ale nie wiem, co to jest, co ma na łbie. Ale to jest byk. O kurde. Jasna cholera, jaki byk. Piękny byk. Przeszedłem na drugą ambonę. Tu macie prawdziwe rykowisko. Przedtem widziałem byka. Kapitalny byk.
Mam zły wiatr, bo wiatr jest taki akurat na ryczące byki, ale liczę na to, że adrenalina, że coś wyjdzie. Tam wyszedł jakiś byk, ale to jest młody byk. Też młody byk. To są dwa młode byki tutaj. Ale przedtem widziałem kapitalnego byka. To młode byki. Usmak. Się napije. Piękny byk, ale nie do strzału. Czekaj, czekaj.
6, 5, 6, 12. Przepiękne sceny, cudowne sceny. Przepiękne. Dwunastak. Dwunastak. Obustronnie koronny, z tym, że gdyby miał po 3, ale on ma 4 w koronie. W tej prawej koronie ma 4 nogi. Ten jest chyba tu najmocniejszy, bo pozostałe byki się boją wyjść. Teraz już nie wiem, ile byków ryczy. 6, 7.
Tu ma 4 odnogi, tam ma 3. To jest raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, 50, tak? Tam jest dziesiątakiem, a tu jest dwunastakiem, ale ma 4 odnogi w koronie. Łania się pasie. Za chwilę będę kończył. Wracam do domu. Rano skoro świtu jestem. Chcecie zobaczyć wieniec. Widać, że ten byk tu rządzi. O, macie walkę. Idzie za łanią, to macie przecudowne sceny.
Tu jest ten byk, którego żeśmy obserwowali. Co on tu ma? A nie, to jest ten byk. Ten wcześniejszy, to jest ten wcześniejszy byk, czyli tu jest jeszcze mocniejszy byk. Było krótkie starcie. Kończę już to polowanie dzisiejsze, teraz tylko zastanawiam się, jak ja mam stąd zejść. Jak tu są wszędzie wokół jelenie. To jest na pożegnanie, na dobranoc. Muszę przegonić, bo nie mam wyjścia, nie mogę tu, nie ma innej drogi. Muszę iść na tego byka. Ale sceny niesamowite. Teraz chyba sobie ten kopie dołek ruiny. Tak to wygląda, że to jest dołek, ale teraz odda mocz, albo się położy. Nie, położy się. Teraz się rozkopał i się i odpoczywa. Już się zmęczył. Oczywiście kolejny wieczór na ambonie. Siadłem. To nie dosyć, że mam te krowy szkockie tu pod sobą. To przed chwilą nawet się nie spodziewałem, nie oglądałem się, byk mi wylazł. Ale 4, jakiś taki dwunastak, nie wiem dokładnie. Ale to młody byk. Młody byk i może był dwunastakiem, ale to by musiał mieć 6 lat, żeby był obustronny, jeszcze był do tego obustronnie koronny. To był raczej nie do strzału, takiego byka bym się nie zdecydował strzelać, ale miałem go tutaj pod amboną, przyszedł mi na ile to było, na 10 metrów pod samą amboną. Jakiś taki widać, że szuka łań, albo jeszcze gdzieś tam przegoniony. Ładny byk, ale gdzieś tak go oceniam na 4 lata. 4, więcej nie powinien mieć.
A takiego byka to nie do strzału byk. Tu widocznie mnie zwietrzył, bo się wiatr, strasznie się wiatr kręci. Raz mam z tej strony, raz mam z tej strony i musiałem je zwietrzyć i dlatego odleciał. Tam raz zawabiłem, to stanął, ale poleciał. Czekamy dalej. Poluję na byka i tu mam takiego byka pod amboną. Jest bydło szkockie łazi nam tutaj. Nie wiem, czy to pouciekały. Ale jakie byczysko. Chciałem je przegonić, ale się nie dają, patrzą po prostu. Jakby tak wieczorem, szczególnie tego, tak zobaczyć jakiś napalony myśliwy, no to by go położył za dzika. Jak łeb schyli, to dzik. Krótki kark. Także no, się nie przejmują. Wyszły łanie i taki byczek. A w ogóle się nie liczy. Łania, jakiś łańka. To też jakiś jest, co to jest? Też jakiś taki łodzian. A, młodzież. Łańka z tamtego roku. Rykowisko się już w zasadzie kończy. Ja mam tu takie fajne miejsce na trzcinach. Byłem tu wczoraj. Widzicie, jak były byki, tylko młode. Widzicie, jak gdzieś tam byk walczy. Ale byka nie widzę. Takie są wysokie trzciny. Nie ma szans. Wyszedł tu jakiś byk, ale to taki... O, Młody byk.